Cześć, z tej strony FRix, jak słyszycie już odrobinkę wyzdrowiałem, aczkolwiek jestem nadal na antybiotyku. Jakoś żyję i w tej bitwie pokażę wam, dlaczego karma w War Thunderze najwyraźniej istnieje. Lecimy Focke-Wulfem D dziewięć, rozpoczęliśmy od czołówki z A siedem i dalej będziemy unikać ataku od P czterdzieści siedem, dołożymy klapy w końcowym momencie, żeby jeszcze bardziej zacieśnić zakręt i nie pozwolić naładować się dwunastkami. No i w tym momencie jest to bitwa pięć zero sześć zero, także niestety średnio. Są również F dwa G, które są pogromcą Focke-Wulfów. No niestety z super korsarzami Foka D nie ma absolutnie jak walczyć. Robią praktycznie wszystko od niej lepiej. No ale w tym momencie udało mi się odwrócić i możemy teraz wybierać nasze cele. Pierwszy z nich jest A siedem M, z którym na samym początku wymieniliśmy się pozdrowieniami przy czołówce. Udaje się go ściągnąć. No i w tym momencie właśnie uratowaliśmy naszego B F a i teraz musimy niestety zrobić to ponownie, ponieważ naciera na niego P czterdzieści siedem. Dosyć ciężka sytuacja, ponieważ przy takich prędkościach no, średnio się, się celuje, zwłaszcza z takiego typowo tylnego aspektu. No i widzimy, że ach, trochę zabrakło tych ujemnych przeciążeń, no ale udało się zdjąć tego P czterdzieści siedem z ogona B F A sto dziewięć, który obecnie może odwdzięczyć się temu P czterdzieści siedem pięknym za, za, za nadobne. My dostajemy asystę. No i moi, moim celem jest obecnie odzyskanie wysokości, a jednocześnie widzę, że naciera na mnie J siedem W. Nie jest to najwybitniejszy samolot, mm, zwłaszcza że jego wspinanie się jest beznadziejne, a, ale w sytuacji, kiedy to on ma dużą przewagę energii, no niestety te jego cztery trzydziestki nie wybaczają. Dlatego obecnie lecę prosto na tyle, na ile mogę, delikatnie się wznoszę, żeby gościu nie miał aż takiej wielkiej przewagi energii. No ale w tym momencie już muszę za-, zacząć unikać, bo kilometr dwadzieścia dla tych działek to jest nic. E, więc będę tutaj musiał walczyć o jakiś, e, rewersal. Na całe szczęście, tak jak mówię, J siedem W nie jest najprzyjemniejszym samolotem. E, i o ile działka ma całkiem, całkiem, o tyle wycelowanie tym samolotem do najłatwiejszych nie należy. No a foką możemy defensywnie latać bardzo, bardzo łatwo i wręcz przyjemnie, o ile przyjemne może być lawirowanie pomiędzy, przeciw-, pomiędzy pociskami przeciwnika. No w tym momencie J siedem W udaje nam się wymusić overshoot. Patrzę, Spitfire jest cztery kilometry, więc mam jeszcze chwilę.
No i tutaj niestety nie udało się, no i obecnie muszę tutaj wykorzystać tą sytuację. I tak szybko jak tylko J siedem W wita się z moimi pociskami, ja muszę się ewakuować, bo zostałbym po prostu naładowany ołowiem kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra z F dwa G, z którym absolutnie nie mam żadnych szans. Mogę jedynie obecnie ciągnąć go do gleby i liczyć na cud. Jakby jeszcze było do tego mało, zaczyna spadać na mnie również ten Spitfire, także to jest niemalże gwarancja tego, że spadnę, ponieważ nawet jeżeli zacząłbym się kręcić i coś kombinować z F dwa G, to Spitfire mnie dorwie. Natomiast na prędkość nie ma co uciekać, bo Korsarz mnie dogoni. Absolutnie pewna śmierć. Jedyną moją na- nadzieją jest lot w kierunku tego oto B F-a, którego może pamiętacie z początku filmu. Obecnie widzicie prawie że przyjemne latanie defensywne. F dwa G odbija, no i B F sto dziewięć w tym momencie dzięki Bogu wchodzi na Spitfire'a i zakręcam w prawo, żeby wystawić mu tego Spitfire'a jak najlepiej. Tak naprawdę przeżyłem najprawdopodobniej dlatego, że ten Spitfire był ślepy, a jednocześnie Korsarz zauważył tego B F-a i odbił. No taka czołówka. Ja nie miałem nic do stracenia, a i przy okazji chciałem sprawdzić również wytrzymałość mojego samolotu. Jak się okazuje, Foka nadal jest dosyć pancernym ssakiem. No i co? Zostało F dwa G, B F sto dziewięć tutaj go dobije i w tym momencie chciałbym mu podziękować. I co ciekawe, napisałem do niego wiadomość, że dziękuję właśnie, a on mi napisał, że tylko zwraca, zwraca przysługę. A ja takie, hmm, o czym on może mówić? A potem dopiero obejrzałem film, który właśnie nagrałem i się okazało, że faktycznie go uratowałem. Także miło mi spotkać gracza, który widocznie ma I Q większe niż temperatura pokojowa. Eee, no i cechuje się jakimiś umiejętnościami. Miło. Naprawdę miło. I jest to dosyć <laughs> rzadkie zjawisko w przestworzach War Thundera. Dobra, to co? Czołgiem i do usłyszenia. Z tej strony FRix i możecie oczekiwać filmu z alfabetu pilota, który myślę, że wam się spodoba. No, dobra, to czołgiem i do usłyszenia, bo, ale nie wiem, po co się powtarzam. Działa.